Oderwij to, a całkowicie nie odrywaj.
O. Tu. O, widziałeś? Dzień słonia dzisiaj, panowie.
Wiesz co, Sławek? To tak z daleka chociaż luknę, wiesz, co oni robią. Idę.
Jak chce, to niech idzie.
Stalowy podchodzi bardzo poważnie do kwestii bezpieczeństwa. W tej sytuacji pozostał mu mało komfortowy podgląd z bezpiecznej odległości.
Nie lubię, jak pracują bez nadzoru. I teraz nie wiem, czy dobrze tną, czy źle tną, a wszystko przez to, że ktoś nie załadował odpowiedniej ilości masek.
Na szczęście problem za moment prawdopodobnie zniknie. Na teren cegielni za kółkiem ciężarówki wtacza się Szymon.
No dobrze, że już jesteś, bo kurde, nawet nie wiadomo, co tam się dzieje.
Ile tych masek przywiozłeś?
4. Idę, zobaczę, jak chłopcom idzie z tymi piecami.
No dobra.
Stalowy cały w nerwach, jak nie może patrzeć, jak robota idzie.
No widzę właśnie, że nie ma humoru, co?
Tak.
No jak idzie?
No już część tutaj.
Ale co, teraz to spadnie?
Zawisło na przewodach.
No to nie można teraz tam włazić.
Nie, nie, nie.
Tu trzymają te wkręty.
Takie momenty w każdym procesie rozbiórki są najgorsze, bo najbardziej niebezpieczne. Odseparowana palnikiem od konstrukcji ogromna blacha powinna wylądować na ziemi.
To jest nie robota.
No żeście coś że to nie chce spaść. Nie podoba mi się to.
Bujnij go teraz, Roman. To powinno zaraz rypnąć.
Gdzie on tam łazi?
Roman, odsuń się stamtąd! Roman!
Zawiesiło się, zaraz padnie.
Roman, odejdź stamtąd, odejdź!